Jesienią rozjeżdżali się goście, ucichał gwar i zabawy. I mierzchł i szarzał świat chodzący dotychczas w splendorach pogodnego września. W Tymoszówce stawało się wówczas zacisznie i miło. Katot, opuściwszy kompozytornię, przenosił się do dużego salonu ze swą pracą, nad którą siedział jak zwykle do piątej po południu. O tej godzinie ja z Gamą lub jeśli chwilowo mnie nie było, Gama na własną odpowiedzialność, z zegarową punktualnością dobijała się do drzwi salonu, aby uśmiechami i szerokim wachlowaniem ogona zachęcić Katota do spaceru. Wtargane wiatrem siwe popołudnie szliśmy we troje na godzinną przechadzkę. Jesienny zmierzch nadciągał z daleka i powoli. Ze znoszonej wspaniałości lata opadały zwiotczałe strzępy. Pod bladym, obojętnym niebem przemknęła czasem jak wspomnienie chwiejna nić babiego lata. Tragiczne astry o nadwiędłych koronach rzucały na nieświeżą murawę fioletowo-amarantowy blask swej bezsłonecznej, spóźnionej urody. Drzewa sczerniałe, jakby wychudłe, wiązały na czerwonym wieczornym niebie misterną sieć drżących na wietrze gałązek. Czasem z odmiecionych na brzeg drogi stożków, pchnięte podmuchem wiatru, podrywały się nagle burę, lekkie liście grabów i topoli. Biegły przez chwilę bez celu przed siebie, po czym wsiąkały pojedynczo w zgasłą czerwień klonowego listowia i utulone przez znękaną ziemię układały się ciche na wieczny sen. Gama obwąchiwała je nieufnie, a później zapomniawszy o nich oszczekiwała hałaśliwie frasobliwe żaby lub ulegając myśliwskiej żyłce grzebała w ogołoconych grzędach dziury w poszukiwaniu myszy czy kretów. Przybiegała na wołanie, umorusana ziemią wyżej nosa i machnąwszy porozumiewawczo ogonem pędziła dalej. Nurzała się w wilgotnej świeżości nieściętej jeszcze kapusty i chodziła za jakimiś sobie tylko wiadomymi sprawami. Pogrążeni w jednej z upragnionych przeze mnie kształcących rozmów z Katotem, wracaliśmy dolną aleją nad stawem. Na jego ołowianej powierzchni kołysały się miarowo i smutno wyleniałe kity oczeretów, siejące wokół jedwabny puch, a nad brzegiem trzęsły się bezradnie bezlistne już prawie wierzby i osiki. Powróciwszy z ogrodu, Katot szedł do domu, gdzie zasiadał do książki lub pisania listów, a ja doganiałam na czarnym dziedzińcu mamę, która w grubym płaszczu i czapce na głowie konferowała z Kielą przed piekarnią. Pastuch Kiryk pędził z pastwiska krowy, które zbaczały z drogi i ociągały się z wejściem do ciemnej obory, nurzając po drodze wilgotne pyski w stojącym przy studni korycie z wodą. Ostatnia z nich udawała taktownie, że nie dostrzega zaczepek Gamy i Skerca, które oszczekiwały ją z zapałem, obserwowane z drwiącą uciechą przez psy podwórzowe, chłepcące z wielkiej michy kolację przed kuchnią. Ej, ej, wołał Kiryk na krowy, a z obory dochodził brzęk wiader i piskliwe nawoływania dziewcząt. No, ustupyś.
Po niedługim czasie dziewczęta poczęły wychodzić z wiadrami pełnymi śnieżystej mlecznej piany i jednocześnie prawie rozlegał się w mleczarni huk separatora, świdrujący uporczywie pachnącą dymem ciszę jesiennego popołudnia. W otwartych drzwiach wozowni rymarz Aaron kończył robotę, gawędząc z Tarasem myjącym powóz przed stajnią. Anton wyprowadzał parami do wodopoju podrygujące konie. W piekarni widać było przez okno migocący ogień i ludzie schodzili się na kolację. Na siwym od obłoków niebie gorzała to gasła znów tajemnicza zorza wieczorna, jak gdyby ktoś uważny chodził z latarką po niebie i oświetlał po raz ostatni układający się do snu świat. Wracałyśmy z mamą, gdy było już ciemno. Po obiedzie kładliśmy pasjanse, a mama czytała nam głośno. Czasem pytaliśmy mamy, czy można dostać coś słodkiego. Zjawiały się wówczas rożenki, owocowe serki i gruszki w cukrze. A po wieczornej herbacie Felcio wymykał się do salonu i zasiadał do fortepianu. Szliśmy wszyscy za nim, ktoś dawał cichy rozkaz, po chwili na kominku w salonie palił się ogień, a my rozpraszaliśmy się po kątach wpatrzeni w rozdygotane czerwone płomienie. W mrocznym salonie snuła swą tragiczną bajkę balada F-moll Chopina, a długonose cienie o krogulczych szponach wędrowały bezgłośnie po suficie. Obłąkany wiatr jesienny jęczał w czarnym ogrodzie, pukał w okna, skradał się wokół ścian i prosił z płaczem, aby go wpuszczono, wędrowiec bezdomny, błądzący po nocy. Ale drzwi szczelnie były zamknięte i broniły nas podwójne okna. I głusi na błagania jękliwego wiatru, wtuleni w zacisze naszego domu, chłonęliśmy w skupieniu odurzający czar muzyki i spokój niezapomniany tego pierwszego jesiennego wieczoru. Nadszedł rok tysiąc dziewięćset siedemnasty, a wraz z nim przyszło lato, to ostatnie. Lato, o którym się nie zapomni. W owe upalne, słoneczne dni lata groza osiadła w przeczystych, dzieciństwem pachnących pokojach. Twarda chłopska groza o władczych, mocno stukających butach i niezrozumiale wrogiej twarzy. I pijana groza szła od podnieconych rozpraw na zebraniach przed gminą i od wieszczących burzę krzyków, które wprawiały w mocne bicie nasłuchujące w domu serca. A trwoga szła od cichych szeptów służby i od ciemnego nocą ogrodu, w którym mieszkała wroga tajemnica. I od wielkich okien bez okiennic, których strzegła od lat wzajemna wesoła ufność i przyjaźń. I od małego klucza w drzwiach wejściowych, małego nieporadnego klucza, który dziś nerwowa ręka co wieczór obracała w zamku dwa razy.
A cierpienie stało wszędzie. Było w nas i wokół nas. Ogarniało każdą samotność, co nie umiała bronić się przed nim intensywną myślą lub zawziętą pracą. W czarną noc dławiło gardło z nieznaną siłą, a rano budziło się wraz z nami okrutne i czujne, tkwiące tępym gwoździem w bezbronnych już sercach. I cierpienie ściągnęło szczupłą twarz Katota, milczące i zwarte osiadło w jego oczach. Katot jak zwykle o nim nie mówił i krył się z nim, jak zwykle, w swej małej, <laughs> jakże drogiej dziś kompozytorni. I wówczas, w te krótkie, pełne grozy dni, powstała trzecia sonata fortepianowa i kwartet, i dwanaście etiud na fortepian i wiele innych utworów i szkiców. Jakże mało radości było w jego pracy, a jak wiele najgłębszej powagi i bólu. Lecz gorzało w nim tragiczne natchnienie i nigdy chyba nie napisał tak wiele. I pracował, pracował bez wytchnienia, jak gdyby pracę swą zakończyć chciał w domu, jak gdyby z jego promiennym wspomnieniem związać chciał ostatnie swe utwory, bo myślał, że będą ostatnie. A wiedział przecież i wiedzieliśmy wszyscy, że dni domu są policzone i że nieuchronnie przyjść musi rozstanie. Uchodziła już zeń od lat w słonecznych kątach zamieszkała radość. Uchodziły zeń po cichu nocami wywożone do miasta stare pamiątki i druki. Uchodził zeń niewysłowiony zapach dzieciństwa, a dusza darła się w strzępy. I przyszło wreszcie to okrutne, w różowy wieczór późnego już lata. Krótkim błyskiem pogodnego zachodu zapaliły się za nami czerwone klony i żółte georginie na klombie i zgasły nagle, jak sen. Martwą szarością powlókł się staw. Po raz ostatni otwarto nam bramę. Ostatni raz przed gankiem zaturkotały koła. A w domu ostatnie rozległy się kroki, jak uderzenia milknącego serca. A później wszystko w nim zamilkło i zacichło, jak w sercu umarłego człowieka. A jego okna otwarte na zmierzch były jak oczy już patrzące w wieczność.